Cześć dziewczyny!
Cześć!
Z ogromną przyjemnością, ekscytacją chciałabym dzisiaj pokazać Wam coś, nad czym pracowałam przez ostatnie 3 tygodnie z Preską, bo wspólnie stworzyłyśmy kolekcję świąteczną. Kolekcję taką, która posłuży Wam nie tylko podczas świąt, ale też w normalne dni. Natomiast ona jest taka, ta kolekcja, taka nasza, taka soczysta, taka w pięknych kolorach, że ja po prostu jestem mega podekscytowana, że udało nam się to dopiąć. Dlaczego mówię, że 3 tygodnie? Bo to była dosyć taka szybka, spontaniczna akcja, ale ja ubrania Preski i ich jakość znam bardzo dobrze, wręcz doskonale, ponieważ lata temu stworzyliśmy też już wspólne kolekcje, które noszę do tej pory i mam w swojej garderobie. Były to kolekcje i właśnie takie dresowe, i letnie, i lniane, i to wszystko tak fajnie nosiło się, że jakoś tak Preska do mnie napisała, ja odpisałam, a ponieważ wiem, że to jest naprawdę fajna, rodzinna polska marka z dziewczynami, które wkładają całe serducho w tę swoją firmę, więc tak pomyślałam, a zróbmy coś takiego wspólnego. Fajne jest to, że Preska pozwala mi na zaprojektowanie tego, co ja chcę, ale tutaj poszło łatwiej, bo pokazały się bluzy, będą w tej kolekcji bluzy i to są bluzy, które ja doskonale znam, które Preska już szyje od wielu, wielu miesięcy, a nawet lat, ponieważ one się świetnie sprzedają. I pierwsza bluza, którą mam na sobie, to jest oczywiście piękna, soczysta czerwień. Jeśli chodzi o czerwień, to jest czerwień taka idealna, czerwień świąteczna, czerwień walentynkowa, czerwień, która doda każdej dziewczynie w takim moim typie urody, no takiej promienności, takiej soczystości. I Karola też tę bluzę już ma, też jej się podoba, bo to jest taka piękna czerwień idealna.
Taka na święta, perfekcyjna.
Taka perfekcyjna, idealna na święta. I od razu mówię, dziewczyny, jeśli chodzi o bluzy, to rozmiarówka jest następująca. I to jest bardzo ważne, jak zdecydujecie się zamówić taką bluzę, żebyście pamiętały o tej rozmiarówce. Ja mam na sobie XS na S. W marce Preska to oznacza tak naprawdę, że to jest taka emeczka. Jeśli zamawiacie M na L, to będzie to raczej L. Następnie jest też XL, ale też jest XXS, to jest taka eseczka, która będzie lekko oversize'owa. Te bluzy są takie, żeby czuć się w nich swobodnie. I teraz tak, jak chcecie je stylizować? Bo ja tę czerwoną bluzę też będę nosić z kołnierzykiem pod spodem, czyli z koszulą. Więc żeby było troszeczkę bardziej elegancko, ale cały czas wygodnie, to właśnie koszula pod spód. Wkładam sobie kołnierzyk, rękawki, dołem to w zależności, troszkę tej koszuli może wystawać lub nie, jak tam czujecie.
I właśnie to jest taka wersja bardziej elegancka. Natomiast jeśli chcecie nosić tę bluzę po prostu jako samą bluzę, to wtedy warto wziąć mniejszy rozmiar XS na S. Natomiast jak będziecie ją stylizować sobie właśnie z koszulą, to możecie pomyśleć o większym rozmiarze od tego, co zazwyczaj nosicie. Więc bluza jest po prostu najzwyczajniej w świecie prosta, ale z ogromną zaletą tych materiałów, które Preska pozyskuje, wiem, że gdzieś tam koło Łodzi jeździ specjalnie po ten materiał, jest to, że po praniu się z tym nic nie dzieje i trzyma się kolor. Oczywiście bardzo ważne jest przy takich soczystych bluzach, żeby je prać z ubraniami w podobnym kolorze, tam czerwieniach, i żeby prać na lewej stronie. To jest ważne i dzięki temu te bluzy posłużą Wam długo, długo, długo. I tyle. I czerwień to jest ta pierwsza, która bardzo chciałam, żeby znalazła się w tej świątecznej kolekcji. Oczywiście, jak mnie znacie, to doskonale wiecie, że w kolekcji musi się znaleźć śmietanka, no bo jak Suzy bez śmietanki? I bluza śmietankowa to jest też bardzo fajny pomysł i taka baza do stylizacji jak chcecie, z ulubionymi nawet spodniami sportowymi, bo ta śmietanka jest kolorem neutralnym, więc Wam do wszystkiego dopasuje się. Ja ją wystylizowałam ze spódniczką i z mokasynami, i ze skarpetami. Ja wiem, ja wiem, to takie nie moje, ale tak pokazuję. I to jest taki zabieg, do którego się przekonałam dopiero teraz. Jak już wszystkie dziewczyny dawno już przestały nosić te skarpetki, to ja tak troszeczkę tutaj szarość z szarością sobie łączę. Ale właśnie z błękitną koszulą ulubioną i ta śmietankowa bluza razem to tworzy taki fajny duet. No więc śmietanka musiała się znaleźć i w tej kolekcji znalazła się soczysta zieleń, taka odważna, no ale taka, która też będzie Wam pasować do stylizacji. Szczególnie ja bardzo lubię łączyć zieleń z brązem, z karmelem. To tak bardzo fajnie wygląda. Karola, ty?
Taka, wiecie, choinkowa.
Taka zieleń choinkowa, soczysta zieleń choinkowa. I to był w sumie mój pomysł, że chcę taką też właśnie w kolor iść. No i jeszcze jeden kolor, wiadomo, jak Suzy, to też musi być róż i już. Więc mamy taki słodki róż do łączenia na przykład z ulubionymi jeansami. To też jeżeli chcecie nosić różową z na przykład białym kołnierzykiem, to wziąć rozmiar większą. Więc ten róż to wiadomo musiał też znaleźć. Więc mamy takie cztery fajne, soczyste kolory bluz, które możecie łączyć z kołnierzykiem. Ja tę bluzę będę nosić też właśnie z kozakami, leginsami i właśnie dłuższą koszulą. I tak sobie będę kombinować, to trzeba mnie obserwować na Instagramie, bo tam będzie sporo tych takich inspiracji. Będę to sobie łączyć w różne zestawy z ubraniami też, które już mam Żebyście też mogły się zainspirować. Więc te bluzy, które możecie nosić, jak widzicie, przed świętami, już teraz, jak najbardziej, jak i podczas świąt do stylizacji z kołnierzykami, to nosicie jak chcecie, jak czujecie, jak lubicie. No i oczywiście w tej kolekcji pojawiło się coś, co ostatnio naprawdę dużo mnie jest w krótkich spódniczkach i Karola aż podniosła brwi i się uśmiechnęła, bo ja naprawdę zrobiłam się ostatnio spódniczkowa, ja nie wiem, co się dzieje, taka zmiana i mamy dwie spódniczki, spódniczkę szarą, plisowaną i spódniczkę w krateczkę pasującą do marynarki. Więc to taki komplet. Pomyślałyśmy, że to jest świetny pomysł, taka właśnie granatowo-bordowa marynarka i ona będzie nie tylko posłuży Wam podczas świąt, ale też na jakieś eleganckie spotkania i wyjścia. I teraz tak, tę marynarkę w krateczkę ze spódniczką i kozakami jak najbardziej super, to jest moja propozycja. Natomiast ta marynarka jest tak uniwersalna, ładna i ubierająca, że możecie ją spokojnie też wystylizować z jeansami, czy właśnie z leginsami, bo ona jest dłuższa, zakryje pupę, i z kozakami. Ona jest naprawdę do tworzenia tak, jak chcecie. W tej kolekcji znalazły się też bardzo ładne, eleganckie, proste spodnie, dobry materiał, dobry skład, które też możecie sobie połączyć z tą marynarką czy z czerwoną, bo zaraz wspomnę o czerwonej. Więc jak chcecie, takie też właśnie chciałam, żeby się znalazły w tej kolekcji takie właśnie eleganckie, dobrej jakości czarne spodnie, które też Wam do wszystkiego posłużą i się znalazło się dla nich miejsce. Także tak, marynarka na różne okazje, do noszenia jak najbardziej, ale też właśnie oprócz tej jednej marynarki pojawiła się czerwona marynarka, bardziej taka świąteczna i jak jedna pani zobaczyła mnie, pani jak nagrywałyśmy w studiu, to mówi: ojej, jaka piękna, właśnie ubierająca na święta idealnie, jeden taki macie egzemplarz i możecie i na imprezę tutaj iść, i do pracy, i po pracy. I jest taka rzeczywiście, bo to jest marynarka, która była już w zeszłym roku w Presce i ja powiedziałam, ja chcę, żeby ona się znalazła w mojej kolekcji teraz, bo jest taka piękna i właśnie też ubierająca.
Ale ty ją miałaś w ubiegłym roku i ja pamiętam, że coś gdzieś miałaś ją na sobie i co gdzieś szłyśmy, to każdy się pytał, skąd marynarka.
Tak. Tak. Mhm. Tak, bo ona jest właśnie taka, że przykuwa wzrok, jest taka, no piękna jest ta czerwień i tych egzemplarzy mamy nie za wiele, więc jak chcecie się na nią zdecydować, to od razu, bo ciężko było z pozyskaniem tego materiału. I ona jest właśnie taka, że zawsze ktoś zwróci uwagę, jak będziecie miały tę marynarkę na sobie. Także o to możecie być spokojne. I ona jest przepiękna, no po prostu posłuży, ja, mimo że ja ją nosiłam w zeszłym roku, to ja z niecierpliwością czekam, żeby ją nosić też w tym roku. Także to jest druga marynarka. Trzecia marynarka, dziewczyny.
I to już jest marynarka, o którą ja miałam tyle zapytań na Instagramie i od razu się przyznam, miałam taką marynarkę, bardzo podobną, z sieciówki. Natomiast ta marynarka była z podszewką poliestrową. Już była taka trochę zmęczona, bo miała tam swoje lata. I poprosiłam Preskę, żeby uszyli mi coś podobnego, ale z lepszego materiału, z jeszcze ładniejszymi guzikami, żeby się postarały i najważniejsze, żeby właśnie ta marynarka miała nie poliestrową, a wiskozową podszewkę. Ponieważ chciałabym, aby ta jedna marynarka posłużyła mi długo, długo, długo i żeby była taka uniwersalna i pasowała do wszystkiego. I znów ja ją Wam pokazuję w zestawieniu z czarnymi spodniami, ale znowu taka marynarka, ona już, ja bym takiej nie zaliczała do świątecznej kolekcji. Ona jest po prostu taka, którą założycie na co dzień.
To jest taka elegancka marynarka, a to znaczy, to jest marynarka, którą ubierzecie na co dzień do eleganckich stylizacji, ale świetnie sprawdzi się Wam też z jeansami i kowbojkami.
Po prostu. Tak. Tak. Właśnie. I ja chciałam po prostu, żeby była dobrze rozmiarowo dopasowana do mojej sylwetki, od razu też do waszej. Napiszę w opisie jej rozmiar, żebyście też wszystko wiedziały, całą moją rozmiarówkę. I chciałam po prostu ją cały czas z niej korzystać, tak? Tylko że tak, jak ja mam czarną marynarkę ze złotymi guzikami, no to ja sobie odbijam czymś jasnym przy szyi, tak? Czyli będę nosić z białym t-shirtem i właśnie jeansami, jak wspomniała Karola, czy właśnie z tymi eleganckimi spodniami, które uszyłyśmy, to już w tej wersji takiej bardziej eleganckiej i jakoś taką mam koszulę z fontaziem, tak? Z tych starszych kolekcji i sobie to połączę też w elegancki sposób. Tę marynarkę będę też nosić ze spódniczką. Mogę sobie pokombinować na różne sposoby, ale żeby to była jedna porządna marynarka, która posłuży latami i żeby ten materiał no, nie zużywał się, tak? Tak jak w tej mojej sieciówkowej, no, nie wygląda za dobrze. A ja bym chciała taki materiał, który rzeczywiście jakościowo będzie jak najlepszy i nie będę wnosić żadnych reklamacji. I wiem, że w przypadku tej preskowej wnosić takich reklamacji nie będę musiała, bo jakość jest jakby bez zarzutu. Jak zobaczycie ją sobie na żywo, to ona od środka jest obszyta taką ładną lamówką. Tam wszystko jest naprawdę bardzo ładnie wykończone. To mamy to, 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 dwie spódniczki, szara, muszę jeszcze raz wspomnieć, bo ta szarość ładnie Wam się skomponuje, czy właśnie ze śmietanką, czy z czarnym. Cała czarna stylizacja i szara spódniczka, to jest dobry pomysł. Mamy też białą koszulę, taką bardzo klasyczną i to jest koszula dziewczyny, która po prostu Preska tysiące jej sprzedała, ale ja chciałam, żeby w tej kolekcji też znalazła się biała, prosta koszula ze złotymi guziczkami. Bardzo to chciałam, bo my takie koszule już mamy.
Umówmy się, że i Karola ma, i ja z Preski, ale chciałam, żeby Preska ją powtórzyła, że te dziewczyny, które nie mają jedną porządną, dobrej jakości białą koszulę, to właśnie zainwestować w tą z Preski i też Wam posłuży długimi, długimi miesiącami i latami. To jest to, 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 to. I Karola, wszystko powiedziałam, chyba wszystko powiedziałam.
Tak.
Także to jest taka świąteczna kolekcja, która powstała, kiedy ja byłam w takim gorszym czasie. Preska do mnie napisała, zróbmy coś razem. Tyją, dzwoneczek zadzwonił i mamy fajną, piękną, świąteczną kolekcję, którą do noszenia już. Nie czekamy na święta, tylko właśnie te bluzy są do noszenia już teraz. Potem możecie właśnie z tym kołnierzykiem, jak wspomniałam, marynarki nosimy, czujmy już ten świąteczny czas wcześniej. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu i mam nadzieję, że jeszcze stworzymy niejedną kolekcję z Preską. Oczywiście zostawiam dla Was kod rabatowy z racji współpracy SUZY15. Pod vlogiem zostawiam linki. Korzystajcie, zobaczcie i najlepiej jakbyście mi też wysyłały zdjęcia już potem w tych stylizacjach. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Ja je będę przerzucać u mnie na Instagramie, na stories, bo to wiecie, no to, że ja mam pomysł i coś wymyślę i coś stworzę, to jest jedno, ale to, że wy potem mi wysyłacie właśnie zdjęcia w butach Marko, tak, czy właśnie w tych ubraniach, to jest dla mnie takie naprawdę bardzo mobilizujące, cieszące i dodające więcej wiatru w skrzydła. Także bardzo dziękuję. Dziewczyny, zostawcie dobre słowo w komentarzu pod vlogiem i do następnego razu. Całuję, obserwujcie nas na Instagramie, bo będziemy z Karolą się pokazywać w tych ubraniach. Pa!
Pa!